Witam serdecznie Państwa na złotym jubileuszu Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących. Naszym zadaniem jest sprostać wyzwaniom XXI wieku, przygotować jak najlepiej młodzież do życia w przeobrażającym się gwałtownie świecie. Nie można jednak budować trwałych wartości w oderwaniu od dorobku poprzedników. Tylko szacunek, mądre korzystanie z ich doświadczeń pozwoli odnajdować najlepsze rozwiązania, godne człowieka trzeciego tysiąclecia. Dlatego dzisiaj zebraliśmy się, aby spojrzeć cokolwiek dalej, oddać szacunek tym, którzy kształtowali i rozwijali naszą szkołę oraz wskazać dokonania, które mogą być drogowskazem na następne dziesięciolecia. I wróćmy do początku, do połowy XX wieku i prześledźmy dokonania tych, którzy tworzyli naszą szkołę. W drugiej połowie lat 50. XX wieku następuje znaczący rozwój przemysłu na terenie powiatu biłgorajskiego. Zakłady przemysłowe potrzebują wykwalifikowanych pracowników. I władze powiatu, Józef Lechnik, pierwszy sekretarz Komitetu PZPR, przewodniczący Prezydium Powiatowej Rady Narodowej Emil Lipianin i ówczesny wówczas inspektor Wydziału Oświaty Marian Ledwójcik występują z wnioskiem o utworzenie w Biłgoraju zasadniczej szkoły zawodowej o specjalności dziewiarskiej i ślusarskiej. Od 1 września 1961 roku zasadnicza szkoła rozpoczyna działalność. Pierwszym jej dyrektorem zostaje Marian Ledwójcik. Początki były niezwykle trudne. Powstała szkoła, ale nie było budynku szkolnego, warsztatów, internatu, kadry nauczycielskiej, nie mówiąc już o pomocach dydaktycznych, maszynach i urządzeniach potrzebnych do nauki. Zlokalizowano ją więc w budynku Liceum Pedagogicznego, obecnie Regionalnym Centrum Edukacji Zawodowej przy ulicy Kościuszki. Szkoła w tym czasie liczyła trzy oddziały o specjalności dziewiarz, ślusarz i sprzedawca. Ogółem 143 uczniów.
Kadrę pedagogiczną w pierwszym roku nauki stanowili dyrektor Marian Ledwójcik oraz nauczyciele przedmiotów zawodowych Henryk Chrząstowski, Janina Mazur i Kazimierz Szczut. Pozostałych przedmiotów uczyli nauczyciele Liceum Pedagogicznego. Szczególnych trudności przysparzała realizacja nauki zawodu. Pracownia dziewiarska znajdowała się w świetlicy internatu Liceum Ogólnokształcącego, a pracownia mechaniczna w piwnicach spółdzielni Wikliniarka. W tak pionierskich warunkach zawód uzyskują w 1964 roku pierwsi absolwenci, 34 ślusarzy i 92 dziewiarki. Dyrektor szkoły Marian Ledwójcik i władze Biłgoraja czyniły usilne starania o zezwolenie na budowę własnego zespołu obiektów. 15 czerwca 1963 roku przy ulicy Przemysłowej odbyła się uroczystość wmurowania aktu erekcyjnego pod budowę zespołu budynków dzisiejszej szkoły. Teren pod budowę przekazał Maksymilian Perkowski. Nigdzie w dokumentach szkoły nie znalazłam, czy odpłatnie, czy nieodpłatnie. Byli nauczyciele twierdzą, że przekazał ten teren nieodpłatnie. Uroczyste otwarcie budynku nastąpiło 5 grudnia 1964 roku. Wówczas nadano szkole imię Ludowych Partyzantów. W lutym 1965 roku warsztaty szkolne zostały przeniesione z liceum pedagogicznego już do obecnego nowoczesnego budynku. Pracownie dziewiarskie zorganizowano w szkole na pierwszym piętrze. Cały rok trwało ich urządzanie. W większości maszyny dziewiarskie i szpalnicze były pozyskane od miejscowych zakładów pracy, Zakładu Przemysłu Dziewiarskiego Mewa i Spółdzielni Witra. Na wyposażenie warsztatów mechanicznych środki finansowe przekazało Kuratorium Oświaty i Wychowania, tak się wtedy nazywało, w Lublinie. W ten sposób powstały pracownie obróbki ręcznej, mechanicznej, kuźnia, spawalnia i wypożyczalnia narzędzi. W roku 1964 na 65 naukę w szkole pobierało już 682 uczniów.
Szkoła otrzymała sztandar, którego fundatorem było Biłgorajskie Przedsiębiorstwo Budowlane. Wtedy też miało miejsce odsłonięcie pomnika wdzięczności, który znajduje się przed Urzędem Miasta. Tu dodam, że prace spawalnicze przy budowie tego pomnika wykonali uczniowie z naszej szkoły z działu mechanicznego. We wrześniu 1967 roku był oddany do użytku młodzieży internat i ukończono budowę pierwszego domu nauczyciela. Szkoła starała się nie tylko uczyć zawodu, ale także umożliwiała rozwijanie zainteresowań. W 1970 roku powstała pierwsza sekcja kartingowa w Biłgoraju, a jej opiekunami zostali Janusz Nowak i Stanisław Kasperek. Utworzono także orkiestrę dętą pod kierunkiem Tomasza Książka. Z okazji dziesięciolecia szkoły został zorganizowany przez opiekuna PTTK, nauczyciela naszej szkoły, Jana Sowę, pierwszy rajd brzegami Łaby i Tanwi, który na długo przeszedł do tradycji szkoły i miejscowego oddziału PTTK. Szkoła stale poszerza profil kształcenia o nowe zawody: murarz, tynkarz, mechanik samochodowy, tokarz, frezer, szpardzianin, krawiec odzieży damskiej lekkiej. We wrześniu 1971 roku powstało technikum włókiennicze dla pracujących, w którym kształcili się pracownicy Zakładu Przemysłu Dziewiarskiego Mewa. Zmieniła się także nazwa szkoły na Zespół Szkół Zawodowych nr 1. Obecnie w Zespole Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących w Biłgoraju kształci się 971 uczniów w 42 oddziałach. W szkole jest zatrudnionych 102 nauczycieli i 30 pracowników administracyjno-technicznych. Uczniowie zdobywają wiedzę i umiejętności pod kierunkiem wyspecjalizowanej kadry nauczycieli z wyższym wykształceniem pedagogicznym, którzy w większości mają ukończone studia podyplomowe i kwalifikacje do nauczania drugiego przedmiotu. Uczniowie techników szkoły policealnej i szkoły zasadniczej zdobywają kwalifikacje w następujących zawodach: technik żywienia i gospodarstwa domowego, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik hotelarstwa, technik technologii odzieży, technik mechanik, technik obsługi turystycznej, technik kelner, technik organizacji reklamy, technik administracji, ślusarz, kucharz, piekarz, cukiernik i inne zawody ujęte W klasyfikacji zawodowej w klasie wielozawodowej. Szkoła posiada akredytację Ośrodka Egzaminacyjnego Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Krakowie dla wszystkich zawodów nauczanych w szkole. Od września 2011 roku prowadzimy innowację pedagogiczną w Liceum Ogólnokształcącym. Młodzież uczy się podstaw pożarnictwa. Klasa o profilu pożarniczym jest nowością w środowisku lokalnym. Młodzież ucząca się w naszej szkole może korzystać z bogatej bazy dydaktycznej, systematycznie unowocześnianej. Ma do dyspozycji dwie pracownie gastronomiczne, nowe pracownie odzieżowe, pracownię techniczną, warsztaty mechaniczne, trzy pracownie informatyczne, dwa centra multimedialne, bibliotekę wraz z czytelnią, salę gimnastyczną, siłownię. Dokonano również adaptacji pomieszczeń na nowe sale lekcyjne i nauka w szkole prawie na pierwszej zmianie się kończy w tym roku, za co są bardzo uczniowie wdzięczni. Uczniowie spoza Biłgoraja mogą mieszkać w internacie. Mamy bardzo dobrze wyposażony internat dla młodzieży. Mogą korzystać z całodziennego wyżywienia w stołówce internatu. Osiągnięcie prawdziwej dojrzałości, zdobycie kwalifikacji zawodowych, uzyskanie świadectwa maturalnego czy dyplomu potwierdzającego kwalifikacje zawodowe to koncepcja pracy szkoły, do której dążymy. Postawiliśmy sobie takie hasło, jeszcze wyżej, w działaniach nauczycieli, uczniów i rodziców.
Goście, patrząc na młodzież, która cały czas z dumą trzyma sztandar szkoły, postaram się mówić krótko. 50 lat to piękny jubileusz, gdyż niedługo też taki będę obchodził, tak więc wiem, że to jest dobry wiek. W imieniu samorządu miasta Biłgoraj, przewodniczącego Rady Miasta pana Mariana Klechy oraz własnym chcę złożyć najserdeczniejsze gratulacje i życzenia, dziękując za wzorową wręcz współpracę z samorządem miasta Biłgoraj. Jesteście Państwo na wszystkich uroczystościach, zawsze gotowi do niesienia pomocy samorządowi, za to z serca dziękuję. Chciałbym również prosić załatwić coś prywatnego podczas tej uroczystości. Mianowicie pani dyrektor powiedziała, że to jest nasza szkoła. Ja również czuję, że jest to moja szkoła i proszę trzymać dla mnie miejsce.
Panie burmistrzu, dziękujemy serdecznie.
Szkoła to miejsce, w którym sensem pracy jest działanie dla innych i ku innym. Swoiście pojmowana służba to także przestrzeń niezwykła, naznaczona śladami kolejnych pokoleń nauczycieli i uczniów. To także symbol historii zdarzeń i ludzi.
Jubileusz szkoły jest okazją do wspomnień, które choć minione, zawsze pozostają w pamięci. Chociaż czas je porządkuje, niekiedy dodaje blasku, jednak dźwięk szkolnego dzwonka ponownie przywołuje te chwile. Różne są wspomnienia, ale zawsze mają zabarwienie emocjonalne. Trudno bowiem być obojętnym wobec miejsca, w którym zostawiło się część życia. Bo szkoła to takie miejsce najdziwniejsze, które z lat upływem staje się piękniejsze i najwspanialszą mają ją w pamięci nie ci, co tu chodzą, ale absolwenci.
Wczoraj jeszcze pstro w głowie, dzisiaj starsi panowie i czuprynki jakby mniejsze niż wprzód. Maturalne ubranie, strach aż patrzeć na nie. Tak niemodne i tak ciasne też ciut. Kto by lata obliczał, co strzeliły jak z bicza, od matury mija który już rok? Kto uwierzy z młodzieży, że przez nas włos się jeżył pani, która powtarzała co krok. Po to mam się tu trudzić, byście wyszli na ludzi, choć pański często z wami mam krzyż. Pamiętajcie, młodzieży, niech z was każdy uwierzy, że szlachectwo zobowiązuje i już. Takie proste dwa słowa, to dewiza życiowa, która lezie za mną w życiu krok w krok. Kiedy biorą mnie chęci, żeby coś zachachmęcić, ona zaraz nagą sójkę mi w bok. W oczach staje mi pani, wzrokiem swoim przygani i naukę przywoła mi to mórz. Więc już wiecie, co zrobię. Zaraz przypomnę sobie, że szlachectwo zobowiązuje mnie wciąż.
Takiej szlachetnej postawy, oprócz fachowej wiedzy, uczyła szkoła od czasów jej powstania. Fakt, że w bliższym i dalszym otoczeniu są ludzie prawi, to w dużej mierze zasługa pedagogów. W 50-letniej historii szkoły uczyło wielu nauczycieli, którzy obecnie przebywają na zasłużonej emeryturze, a dzisiaj są gośćmi jubileuszu.
To dzięki waszej pracy, drodzy emeryci, pokolenie naszych rodziców z rzewnością, liryzmem i zawsze emocjonalnie wspomina tę szkołę. To dzięki waszej życzliwości, dobroci serca i cierpliwości oni mogą cieszyć się uznaniem i szacunkiem innych. W imieniu społeczności uczniowskiej dzisiejszej jubilatki chylimy przed wami czoła oraz życzymy długich lat życia w zdrowiu i z pogodą ducha.
Czciciel gwiazd i mądrości, miłośnik ogrodów, wyznawca snów i piękna i uczestnik godów, na które swych wybrańców sprasza sztuka boska. Znam goryczy i zawody. Wiem, co ból i troska, złuda miłości, zwątpień mrok, tęsknot rozbicia. A jednak śpiewać wam będę pochwałę życia, bo żyłem długo w górach i mieszkałem w lasach. Pamięcią swe dni chmurne i dni w słońca krasach przechodzę jakby jakieś wielkie, dziwne miasta. Z myślą ciężką jak z dzbanem na głowie niewiasta, a dzban wino ukrywa i łzy w swojej cieśni. Kochałem i wiem teraz, skąd rodzą się pieśni. Widziałem konających w nadziejnej otusze i kobiety przy studniach brzemienne jak grusze. Szedłem przez pola żniwne i mogilne kopce. Żyłem i z rzeczy ludzkich nic nie jest mi obce. Przeto myśli me, które stoją przy mnie w radzie, choć smutne, są pogodne jako starcy w sadzie i uczą miłowania, radości w uśmiechu. W łzach widzieć słodycz smutną, dobroć chorą w grzechu i pochwalam tajny życia w pieśni i w milczeniu, pogodnym, mądrym smutkiem i wprawny w cierpieniu.
Widziałam wiatr o siwych włosach, roznosił spokój w Wśród pól w ciepłe babie lato kości grzał. A innym razem myśli kurz suszył gruby kurz. Młody był, Bogiem był i gnał, wolny tak. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody. Zakrąży drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat. Tak od lat. Ilu ludzi czas wyleczył z ran, zamienił w spokój burze krwi. Pewnie kiedyś tam pod jesieni tak teść połowy powróci i wygładzi brwi. Widziałam dni w muzeach sennych, o wnętrzach zimnych jak mrok. Starsi ludzie w progach wielkich sal. Księgi pięknych myśli pełne pokrył gruby kurz. Herbaty smak, kapci miękki sznur. Spokój sens. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody. Zakrąży drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody. Zakrąży drogi, pomyli prawdy, nim Może od ziemi, od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas na smuty pogody, tak od lat. Tak od lat.